Wodociągi Chrzanowskie to firma z 90-letnią tradycją. Obsługujemy ponad 100 tysięcy odbiorców na terenie Chrzanowa, Libiąża i Trzebini. Posiadamy 7 ujęć wody, 4 oczyszczalnie ścieków i dostarczamy czystą i dobrej jakości wodę na teren naszych trzech gmin.
Za pośrednictwem chrzanowskich wodociągów, których jedynym właścicielem jest Związek Międzygminny Gospodarka Komunalna, do gmin Chrzanów, Trzebinia i Libiąż trafia prawie 5 milionów metrów sześciennych wody do ponad 22 tysięcy gospodarstw domowych i przedsiębiorstw. To woda wysokiej jakości, podlegająca stałej laboratoryjnej kontroli od samego ujęcia poprzez proces jej uzdatniania po dystrybucję do odbiorcy końcowego. Jest badana w nowoczesnym laboratorium spółki posiadającym certyfikat Polskiego Centrum Akredytacji. Laboratorium ściśle współpracuje także z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Chrzanowie. Dzięki temu konsumenci mogą mieć pewność, że korzystają z wody najlepszej jakości. Firma wciąż inwestuje w to, by zapewnić swoim klientom bezpieczeństwo w zakresie dostarczania wody i odbioru ścieków. Stąd zbiorniki magazynowe na chrzanowskim osiedlu Kąty, ale także inwestycje, jak choćby budowa nowej hydroforni przy ulicy Spacery w Młoszowej. A to jeszcze nie koniec.
Dużo inwestujemy w nasze sieci wodociągowe, których mamy ponad 1200 km oraz nasze sieci kanalizacyjne, których mamy około 550 km. Rozwijamy również nasze ujęcia wody. Nowo wybudowane ujęcie wody w Czyżówce jest pierwszą tego typu inwestycją od 40 lat realizowaną w wodociągach chrzanowskich. Będzie dostarczało około 800 metrów sześciennych wody na dobę i obsługiwało okoliczne sołectwa i gminy.
Firma zajmuje się także odprowadzaniem i oczyszczaniem ścieków, posiadając 4 wysokoefektywne oczyszczalnie ścieków, w tym największą w Chrzanowie, gdzie trafiają ścieki z terenu gmin Chrzanów i Trzebinia. To właśnie tu świetnie widać, jak można łączyć ekologię z ekonomią. W procesie wspólnej fermentacji osadów ściekowych i dowożonych odpadów z przemysłu spożywczego produkowany jest biogaz, który stanowi paliwo do produkcji zielonej energii w procesie kogeneracji.
Doposażanie poszczególnych obiektów oczyszczalni ścieków w urządzenia energooszczędne doprowadziły do tego, że ten poziom samowystarczalności jest w zasięgu ręki. W zasadzie to jest kwestia czasu. Już w tym roku wielokrotnie mieliśmy sytuację, kiedy powstające nadwyżki energii elektrycznej wystarczały nie tylko na potrzeby energetyczne oczyszczalni ścieków, ale również były eksportowane kablem pomiędzy naszą oczyszczalnią ścieków a zakładem uzdatniania wody na potrzeby również energetyczne tamtego obiektu.
W ostatnich latach znacznie obniżono ilość energii elektrycznej konsumowanej przez spółkę. Jedną z innowacyjnych inwestycji była budowa w 2023 roku pływającej farmy fotowoltaicznej, która powstała na wyłączonym z eksploatacji dawnym osadniku filtracyjnym wody. Wszystkie działania realizowane w obszarze energetycznym zmierzają przede wszystkim do obniżenia kosztów funkcjonowania spółki, ale również przyczyniają się do postrzegania wodociągów chrzanowskich jako przedsiębiorstwa nowoczesnego, zielonego i w pełni ekologicznego. Oszczędności w obszarach energetycznych to przede wszystkim efekt pracy całej załogi chrzanowskich wodociągów. Przykładem jest choćby modernizacja oczyszczalni ścieków A w Libiążu, gdzie 90% prac realizowanych jest przez zespół pracowników spółki. Wodociągi Chrzanowskie inwestują również w nowoczesny sprzęt oraz pojazdy specjalistyczne do monitorowania i utrzymania wysokiej sprawności sieci wodno-kanalizacyjnej. Urządzenia pozwalają na szybkie i skuteczne diagnozowanie oraz usuwanie usterek sieci. Poprzez działania związane z wykorzystaniem potencjału własnego ujęć wodnych, realizację kolejnych odwiertów nowych studni oraz minimalizację strat wody w systemie dystrybucyjnym, spółka dąży do ograniczenia zakupu wody od zewnętrznych dostawców. Chrzanowskie wodociągi starają się także usprawnić i ułatwić obsługę klientów, stąd z jednej strony zmodernizowana sala obsługi klienta, ale także działający elektroniczny system obsługi odbiorców to ponad 30 poidełek, z których mieszkańcy mogą korzystać w obiektach sportowych, użyteczności publicznej czy na placach miejskich. Bo dziś spółka, szanując tradycję, przechodzi metamorfozę, by spełniać wszelkie wymogi stawiane przed firmami w XXI wieku.
Nasze hasło to z historii w przyszłość. Pamiętając o historii, inwestujemy i zmieniamy się dla Was.